Słynna ściereczka od Apple za sto złotych miała swojego protoplastę i to już ponad dwie dekady temu. Wprawdzie tym razem nie chodzi o coś do oczyszczenia, ale również mowa o produkcie materiałowym, który był skarpetkami. Co prawda nie takimi na nogi, chyba że dziecięce, a na iPoda, ale nazwa iPod Socks mówi sama za siebie. Steve Jobs i spółka wypuścili na świat skarpety. Ktoś w Apple dwadzieścia lat temu, dokładnie w roku dwa tysiące czwartym, najpierw uznał, że to dobry pomysł, później to zaprojektował, wymyślił nazwę i jeszcze udało mu się przekonać resztę firmy, że ludzie to kupią, a następnie wypuścić to na rynek. iPod Socks nie przetrwały jednak na nim zbyt długo, choć cel był szczytny, skarpetki miały pełnić rolę ochraniacza dla muzycznego odtwarzacza, okazało się, że ludzie, nawet w formie żartu, niekoniecznie chcą wydawać trzydzieści dolarów, ówczesną równowartość stu złotych, na kawałek materiału. Produkcję formalnie zakończono w roku dwa tysiące dwunastym, ale realnie w produkt nie inwestowano większych pieniędzy już w chwilę po jego premierze. Ta wprawdzie przez samego Steve'a Jobsa była przedstawiana nieco w formie żartu, ale produkt żartem nie był. Faktycznie sprzedawany był na półkach sklepowych. Dziś nadal da się go dostać, ale z uwagi na kolekcjonerską wartość iPod Socks ceny na zagranicznych aukcjach zaczynają się od trzystu pięćdziesięciu do czterystu złotych.